W ostatni czwartek oglądaliśmy na streamie prezentację Path of Exile 2 i powiem wam, że tak jak nie byłem nahypowany wcześniej, tak teraz jestem. Zacznijmy od tego, że daleko mi do eksperta zarówno pierwszej części Path of Exile, jak i action RPGów jako takich. Także jeśli ty również jesteś nowym graczem dla tego gatunku, totalną świeżynką, być może nawet totalnie niezainteresowanym tym tytułem, to posłuchaj wujka Grajka. Są to spostrzeżenia żółtodzioba odnośnie nadchodzącego wczesnego dostępu do Path of Exile 2, które dadzą ci perspektywę na to, czy warto się zainteresować tym tytułem. Aha, i jeśli jesteś starym wyjadaczem, to musisz mi wybaczyć, że nie znam nomenklatury PoE, także będę to opisywał swoimi własnymi słowami laika. I tak na przykład zamiast AOE powiem atak obszarowy. Ogólnie gra zdaje się bazować na wciągającym gameplay loopie. Zabijaj przeciwników, żeby móc ulepszyć postać, żeby móc sprawniej zabijać trudniejszych przeciwników, żeby móc rozwinąć postać jeszcze bardziej. Brzmi prosto i monotonnie, ale wraz z postępem mechaniki nawarstwiają się, tworząc coraz bardziej złożone zależności. Jeśli znacie moje podejście do gier, to wiecie, że lubię, jak systemy przeplatają się ze sobą. Właśnie dlatego tak bardzo cenię sobie Immersive Sim, którego tak mało na tym rynku. A słuchając o nadchodzącym wczesnym dostępie PoE 2, brzmiało mi właśnie na takie Immersive Sim, tyle że w gatunku hack and slash. I teraz niektórzy mogą stwierdzić, no ale skoro to jest tak złożone i tyle się dzieje na ekranie, no to przecież nie będę do tego wchodził, bo się pogubię jeszcze. Jeśli gra będzie śledziła start jedynki, to mogę cię uspokoić. Ponieważ w jedynce wyglądało to tak, że twoja postać budzi się i na starcie jest absurdalnie prosto. Znajduję kija, paru przeciwników i zwyczajnie tłukłem ich jednym przyciskiem, zanim ci zatłukli mnie. Ale z biegiem czasu gra powoli przyspiesza. Pomalutku, krok po kroczku, cyk, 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 tup, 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 tu daje nową mechanikę, tam przemyca drugą, dlatego zakładam, że tak samo będzie z dwójką. Gra najpewniej nie rzuci cię z marszu na głęboką wodę tak, żebyś się utopił, tylko najpierw umieści w brodziku, żebyś się przyzwyczaił i stopniowo będzie dolewać do baseniku kontentu. Także teraz przejdziemy sobie krok po kroku przez to, co zostało zaprezentowane na czwartkowym pokazie Path of Exile 2. Na starcie wybierasz klasę postaci. Zaprezentowano 6 klas, ale wraz z rozwojem gry dojdą jakieś nowe. W dodatku doboru wykonujemy w świetnym menu, gdzie przedstawiciele każdej z nich stoją na szubienicy i jedynie wybrana przez gracza klasa unika straszliwego losu. Taka mała pierdoła, ale tak fajnie zobaczyć właśnie takie pomysłowe detale. Teraz omówię pokrótce wszystkie klasy. Czym charakteryzuje się każda z nich, jak wpasowują się one w moje preferencje gamingowe, ale co ważniejsze, dam tym samym tło do determinacji, które wpisują się w wasze gusta. Pierwszym jest mnich. Mnich zdaje się wspierać szybki styl gry, walczy kosturem, płynnie skacząc od wroga do wroga. Wspomaga się stylem walki lodu, wiatru bądź błyskawicy. Ataki oraz zdolności mnicha wyglądają kozacko, szczególnie te obszarowe. Ale z jakiegoś powodu jego styl walki mnie nie zachęca. I najgorsze jest to, że nie bardzo jestem w stanie określić dlaczego. Może chodzi o to, że wydaje się być jakiś taki pospolity. Następny w kolejce jest wojownik i to chyba będzie właśnie mój wybór. Jest silny, wytrzymały, za to powolny, ale kto by się przejmował takimi pierdołami jak szybkość, skoro jesteś silny i wytrzymały.
Przy okazji można adaptować się do tego, co aktualnie się dzieje na ekranie, czyli jeśli już podejmiemy się jakiegoś łańcucha ataku, będzie można zmienić jego kierunek albo nawet go przerwać, żeby móc uniknąć obrażeń. Niektórzy mogą uważać, że możliwość anulowania ruchu równa się braku konsekwencji podjętych akcji, ale hack and slashe są na tyle szybkie, że responsywność i dostosowywanie się do tego, co się dzieje na ekranie, jest ważne. Po drugie, przearanżowano trochę trzymaną przez wojownika tarczę. Zamiast pasywnej szansy na blok z jedynki będzie aktywne blokowanie, co oczywiście przekłada się na tworzenie nowych możliwości taktycznych. Tarcza blokować będzie 100% otrzymywanych obrażeń frontalnych, ale w dalszym ciągu ograniczone to będzie wytrzymałością, po spadku której postawa się złamie. Do tego dochodzą mocniejsze ataki wrogów, których nie da się zablokować. I tak jak zazwyczaj w moich materiałach jestem bardzo krytyczny i rzadko się zachwycam, tak walka wojownikiem wygląda oszałamiająco. Zdaję sobie sprawę, że to, co znalazło się na pokazie, było specjalnie dopieszczone, żeby wyglądało jak najlepiej, ale kurde, wszelkie uderzenia przeciwników, grzmotnięcia o ziemię, no prezentuje się to niesamowicie. Dalej mamy klasę dystansową. Głównym orężem Rangera jest łuk, chociaż będzie wspomagał się magicznymi efektami jak błyskawica czy zamrożenie. W dwójce będzie można strzelać w ruchu, a co najważniejsze, będzie można chodzić wsadem. No to brzmi absurdalnie, ale dla mnie to była najlepsza informacja całego pokazu. Turbo mnie irytowało chodzenie przy użyciu myszki w jedynce. Ja akurat łucznikiem jestem najmniej zainteresowany. Chyba po prostu zbyt bardzo cenię sobie bezpośredni kontakt z przeciwnikiem, żeby móc spojrzeć takiemu w oczy przed zadaniem ostatecznego ciosu. A tak serio to walka łucznikiem wygląda po prostu nudno. Kolejny jest najemnik. On również działa dystansowo, używając kuszy, ale przemawia do mnie dużo bardziej niż ranger przez to, jak można tasować jego ataki. Bo zamiast puszczać zwykłego bełta z kuszy, najemnik ma opcję operować nią jak shotgunem, karabinem czy nawet granatnikiem. I do tego dołączają różne typy amunicji. Wiedźma jest klasą summonera, co znaczy, że lwią część roboty odwalają za nią przyzywane moby, czyli przejmuje się rolę takiego generała na czele armii. I teraz muszę wyrazić swoją obawę. Nie wiem, jak bardzo będzie można sterować minionami już na polu bitwy. Nie wydaje mi się, żeby istniał jakiś system wydawania rozkazów, także mam nadzieję, że to będzie bazowało na doborze odpowiednich minionów adekwatnie do sytuacji. I że te miniony będą działać wspólnie inaczej w różnych konfiguracjach. Żeby było w tym ciut więcej logicznego myślenia niż łe, mam AI piony, które walczą u mego boku. Mimo wszystko wiedźma jest potężnie intrygująca i znajduje się tuż za wojownikiem na skali mojego zainteresowania. Ostatnią klasą dostępną na start wczesnego dostępu będzie czarodziejka. Tutaj mamy wszystko związane z magią, zaklęcia bazujące na żywiołach, firebole, pioruny itd. Zaprezentowano kilka zaklęć wspomagających kontrolę tłumu, jak chociażby ścianę ognia zagradzającą drogę przeciwnikom. Niemniej osobiście nie jestem tą klasą podjarany. Czarodziejka ląduje tuż nad mnichem, zamykając ranking. Dajcie znać w komentarzach, jak prezentuje się wasz ranking sumujący wasz apetyt na poszczególne klasy. Dobra, mamy już naszego bohatera, teraz zaczynamy bić moby i co w tym takiego super?
Ano to, w jaki sposób to robisz. A tutaj tych sposobów jest mnogość. Żeby odblokować skille, potrzebne są odpowiednie kryształy. W jedynce działało to, tak przynajmniej z tej części gry, którą zdążyłem ograć, że znajdowało się konkretne kryształy z odgórnie przypisaną do tego zdolnością. Tutaj kryształy zdają się wyglądać jak punkty doświadczenia. Znaleziony kryształ na poziomie 7 może ulepszyć posiadanego już wcześniej skilla na poziom 7 albo odblokować zupełnie nowego, będącego już na poziomie 7. Tym sposobem gra zachęca gracza do eksperymentowania, próbowania czegoś nowego, zamiast tkwić uparcie przy tym samym przez całą grę. To jest świetne rozwiązanie, bo dzięki temu twórcy mogli zmienić system z jedynki, dodając nowy element, jednocześnie zachowując stary. Dalej możesz żonglować skillami i próbować nowych rzeczy, ale jednocześnie masz wprowadzony wybór, zamiast ograniczać się do tego, co akurat ci się trafi. W przeciwieństwie do poprzedniczki, kryształów skilla nie przywiązuje się do konkretnego elementu ekwipunku, tylko bezpośrednio do bohatera. No i każda klasa dysponuje swoimi zdolnościami, które się łączą. Taki wojownik może postawić totem wzmocniony wybranym przez gracza innym skillem. Jestem ciekaw, jak wiele kombinacji będzie można utworzyć. Skille będzie można łączyć ze sobą nie tylko na płaszczyźnie jednej klasy, ale też dwóch różnych klas, jeśli będziesz grał w kooperacji. A na dokładkę skille aktywne dostają kryształy wspierające, które alternują podstawową wersję. A jako że są to kryształy, to nie wiąże cię to z jakimś wyborem na stałe. Gra zachęca cię do eksperymentowania i szukania swojego własnego stylu. Granie w PoE 2 wyobrażam sobie jak coś działającego na zasadzie klocków Lego. GGG przygotowało taki zestaw i powiedzieli: hej, jesteśmy ciekawi, co zbudujesz. I kurde, nie rozumiem ludzi, którzy szukają buildu w internecie. Jakby sorry, połowa przyjemności płynie z dostosowywania buildu pod siebie. Po to jest tyle zależności, żeby każdy dał się ponieść wyobraźni i znalazł swoje własne ja. Jeśli miałbym wrócić do analogii z klockami Lego, to różnica jest taka jak pomiędzy budową czegoś własnego z wachlarza klocków do wyboru, a składaniem konkretnego zestawu według instrukcji. Gdzie zdaje się być więcej zabawy. Nie mówię, że to źle, że tak robicie, po prostu tego nie rozumiem. Ale dobra, koniec moich wywodów, wróćmy do PoE. Chociaż zdolności są przypisywane do konkretnych klas, tak na dobrą sprawę nie są one ograniczone. Także taki wojownik jest w stanie sobie jakiegoś skilla pożyczyć od, dajmy na to, mnicha. Jestem stuprocentowo pewien, że bardzo szybko znajdą się buildy jednej klasy, która masteruje skille przeznaczone dla zupełnie innej klasy. Oprócz zabawy aktywnymi skillami wrzucono też drzewko pasywnych atrybutów. Ajajaj, wygląda przytłaczająco, co nie? Miliard skillów na jednym ekranie. Aczkolwiek jest to drzewko dla wszystkich klas jednocześnie oraz nie będziesz mieć dostępnego wszystkiego na start. Zamiast tego podążasz od jednego punktu, wybierając kolejne atrybuty, podążając wybraną ścieżką. Można sobie zawczasu przeczytać całe drzewko, żeby mieć jakiś drogowskaz, w jakim kierunku dążyć, ale nie trzeba tego robić od razu przy pierwszym podejściu. W grze będą pojawiać się kolejne sezony, także czas na uprzednio przemyślane buildy się jeszcze znajdzie. Jeśli kogoś przeraża ilość opcji przy wejściu na świeżo w PoE, może skupić się wyłącznie na początkowym polu i rozszerzać swoją wiedzę dalej i dalej wraz z postępem gry. No i atrybuty będzie można sobie cofnąć i przypisać raz jeszcze, wydając odrobinę złota, także nie będzie momentu, w którym zapędzicie się w pułapkę i ominiecie przypadkiem jakiś atrybut, który zauważycie dopiero później. Atrybuty dzielą się na podstawowe zwiększenie jakiejś statystyki, jak życie czy obrażenia, procentową szansę na jakiś efekt, jak chociażby zdublowanie ataku, czy atrybuty specjalizacji broni. A skoro o broni mowa. Taka ciekawostka dla snobów językowych. Broń jest rzeczownikiem kolektywnym, co znaczy, że według prawilnej polszczyzny posiada jedynie liczbę pojedynczą. Wydaje mi się, że liczba mnoga przeszła do mainstreamu na taką skalę, że zaczęło już to być poprawne, ale pierwotnie broń działała podobnie do słowa amunicja, żywność czy oręż. Dwa jabłka to nie dwie żywności, dwa naboje to nie dwie amunicje, tak samo dwie kusze nie będą dwiema brońmi. Będą dwiema sztukami broni albo, to już na pewno słyszeliście, dwoma egzemplarzami broni. No ale muszę przyznać, że używanie broni w liczbie mnogiej jest łatwiejsze. Ale skoro o dwóch egzemplarzach broni mowa, to skończę się wymądrzać i powiem o możliwości dzierżeniu dwóch broni jednocześnie. Jest to przykład większego atrybutu drastycznie wpływającego na rozgrywkę. Przykładowo taki, który sprawia, że wszelkie obrażenia będą w pierwszej kolejności obniżać manę, a dopiero później życie. Zważywszy na to, jak często używana jest mana podczas potyczek, taki atrybut diametralnie zmienia zasady walki, więc pod taki atrybut warto dostosować resztę buildu. Flaszki zostały trochę uproszczone, bo zamiast 5 slotów na aktywne eliksiry ograniczono je do dwóch aktywnych flaszek, many oraz życia. Dodano tyle zmiennych, aktywnych mechanik, że odciążenie gracza na tym polu może wyjść na plus. Żeby zrekompensować brak pozostałych flaszek, wdrożono mechanikę talizmanów. Czyli w głównej mierze będzie to to samo, tyle że działające pasywnie zamiast aktywnie. Warto zaznaczyć, że mana nie jest używana do ataków magicznych, tylko do wszystkich ataków specjalnych, czyli takie mocarne dupnięcie młotem o ziemię w przypadku wojownika również będzie ściągało manę. A jeśli komuś jeszcze mało, zostaje jeszcze kwestia ekwipunku, który tak samo można moderować. Klasy będą ewoluować z takiego najemnika, będzie można przejść w łowcę czarownic, który jest pochodną pierwotnej klasy, ale będzie zupełnym przetasowaniem kart. Pojawią się endgame'owe wyzwania oraz walki z bossami, po drodze także nawarstwia się to fest. Ale odpowiedzmy sobie na najważniejsze pytanie. Dlaczego warto zagrać w Path of Exile 2 na premierę wczesnego dostępu, tym bardziej jeśli jesteś zupełnie niezaznajomiony z gatunkiem? Ponieważ każdy tutaj zaczyna z czystą kartą. Każdy wie tyle samo o grze na start i każdy ma szansę zostać totalnym asem. Podczas gdy wejście do 11-letniej gry, którą było PoE 1, mogło wydawać się przytłaczające, że a wszyscy już znają metagaming na pamięć, będę musiał nadganiać, wejdę na nooba. Tutaj tego nie ma. Równy start dla każdego. Chciałbym się wypowiedzieć szerzej i dać więcej moich przemyśleń na temat gry, ale wstrzymam się do czasu, aż osobiście zagram. A będzie to raczej niedługo, gdyż możliwe, że zorganizuję strumyk, na którym ogrywać będę demo PoE 2 jeszcze przed premierą wczesnego dostępu. Będę o tym informował na Discordzie oraz karcie społeczności YouTube. Także jeśli rozbudziłem wasze zainteresowanie, zostawcie lajka, natomiast jeśli tego nie zrobiłem, to wtedy no to tak samo zostawcie lajka.
Lajków nigdy nie za dużo. Do zobaczenia już we właściwej rozgrywce Path of Exile 2. Na razie.